Siemanko widzowie. Dzisiaj jest taka fajna informacja, którą muszę wam pokazać. Tak, muszę wam pokazać. Więc wchodzimy sobie na kanał mojego kuzyna. Chwila. Mignął. Tu jest on. No, już gość ma prawie 100 subów. Tu. Mój kuzyn znaczy. Nie wiem, czy to będzie słychać. Świetna informacja dla widzów. Jeszcze nagrałem taki jeden wspólny filmik. Ja mam pod którymś tym filmem. To był ten? Może to był ten? Nie. No, pod tym? Talking Tom? Nie. To było chyba pod jakimś Benem. No nieważne, jakimś tam filmem na... Powiem, że na niedługo będziesz miał 100 gościu subskrypcji. Będziesz miał chyba subskrypcji. Nie no, włączę teraz jakąś muzyczkę. Bez praw autorskich. Pyk. Włączę na Rześla. O, już nie, jednak nie. To by było tyle z tego odcinka. Subskrybujcie. Podajcie do mojego kuzyna. I na razie.